Cześć, e, dziś pokażę Ci, jak dodać użytkownika do Google Search Console. W tym celu przechodzimy do Google Search Console. E, Tutaj pojawi się taki panel, wiadomo. E, Przechodzimy sobie do ustawień. Mm, Tutaj klikamy. Musi być też z- zweryfikowanym właścicielem, żeby nadawać taki dostęp, nie? To taki podstawowy, podstawowa zasada tutaj. E, Jeżeli jesteś, no to przechodzimy dalej. Użytkownicy, uprawnienia. Dodaj użytkownika. I tutaj ten adres e-mail musi być um, zarejestrowany w usługach Google, inaczej to nie przejdzie, będzie błąd, nie? A tutaj wpisujemy adres e-mail tego użytkownika, agencyjny, freelancera, czy jakiś um, twojego współpracownika tutaj e, i wybieramy uprawnienia pełne, właściciela albo ograniczone. No, z tym właścicielem to wiadomo, że trzeba uważać, to jest pełny dostęp, nie? E, Z tego poziomu też taka osoba, taka druga osoba, która ma te uprawnienia, może odłączyć twoje konto, nie? Więc to chyba na tyle w tym temacie. Dzięki wielkie, cześć.